Cześć! Witajcie na kanale Samoloty. Kilka tygodni temu nagrałem dla Was luźniejszy odcinek o najbrzydszych samolotach świata. W odcinku tym wymieniłem jeden bardzo ciekawy projekt stworzenia latających samochodów. Była to największa próba w historii, która, tak jak mówiłem w tamtym odcinku, zakończyła się niepowodzeniem. Ale wtedy obiecałem Wam osobny odcinek na ten temat. Dlatego właśnie dzisiaj porozmawiamy o tym, co się stało z latającymi samochodami i dlaczego do dziś nie mamy przyjemności ominięcia korka w ten sposób. Co się stało? Zapraszam do oglądania. Tradycyjnie jeszcze raport. Po dziewięciu dniach zebraliśmy już siedemdziesiąt sześć procent funduszy potrzebnych na druk stworzonej przeze mnie gry planszowej Lotniczy Biznes. I wszystko wskazuje na to, że gry trafią do druku i do wszystkich wspierających projekt. Za co Wam bardzo dziękuję i osoby, które również chciałyby dostać swój egzemplarz, zapraszam na stronę wspieram kropka to ukośnik samoloty. A teraz zaczynamy! Pamiętacie może Jetsonów? Był to jeden z najpopularniejszych seriali animowanych w Polsce i również był jednym z moich ulubionych. Stworzony przez studia Hanna-Barbera. W ogóle zawsze myślałem, że Hanna-Barbera to pani Hanna-Barbera. Tymczasem studio założyli William Hanna i Józef Barbara. Ale wróćmy już do lotnictwa. Serial powstał w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku, a Jetsonowie żyli w latach sześćdziesiątych dwudziestego pierwszego wieku, czyli już za czterdzieści lat dogonimy ich epokę. No i gdzie jesteśmy my, a gdzie oni? Czym poruszali się Jetsonowie? Latającym samochodem. Mimo że w serialu nigdy nie pokazano Ziemi. Jednak pomysł i próby wykonania takiego pojazdu powstały dużo wcześniej przed serialem. Co więcej, już jeden z rywali braci Wright tworzył samolot jako latający samochód. Glenn Curtiss w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku pokazał na wystawie lotniczej w Nowym Jorku Curtiss Autoplane. Glenn wyprowadził maszynę przed halę targową i kilka razy oderwał się nią od ziemi. Nie był to lot, tylko bardziej krótkie skoki. Maszyna faktycznie była połączeniem samochodu i samolotu. Skrzydła pochodzące z innego modelu można było odłączyć i dostawaliśmy mały samochód. Bardzo podobny do modelu T od Forda. Produkcja nie ruszyła, chętnych nie było, ale raczej chodziło tutaj o promocję samolotów Curtissa niż o faktyczną produkcję tych samolotów. Pierwszą poważną próbą stworzenia latającego samochodu był Autogiro Company of America A C trzydzieści pięć. Długa nazwa. Maszyna powstawała na zlecenie amerykańskiego rządu. Tym razem miał być to śmigłowiec. A C trzydzieści pięć wygrał rządowy przetarg. Maszyna latała, co już było sukcesem. Śmigła nie odczepiano i nie zostawiano po lądowaniu gdzie popadnie, a ładnie się składały i nie przeszkadzały w jeździe. Duży plus. Jednak na drodze samochód mógł osiągnąć jedynie dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę. W końcu samolot nie trafił do masowej produkcji, lecz sam eksperyment był bardzo ciekawy i w latach sześćdziesiątych inna amerykańska firma zakupiła licencję na produkcję tego pojazdu, lecz finalnie również nic z tego nie wyszło, także idziemy dalej.
Arrowbill. Pierwszy latający samochód, będący również samolotem, a nie śmigłowcem. Waldo Waterman, były pracownik Glena Curtisa, wygrał rządowy konkurs na projekt latającego samochodu i postanowił otworzyć własną firmę i przenieść projekt na rynek. W tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku pierwszy Arrowbill wzbił się w powietrze. Latał z prędkością do stu osiemdziesięciu kilometrów na godzinę, jeździł z prędkością do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę. To już są sensowne liczby, jednak nie dla klientów. Wyprodukowano jedynie pięć sztuk, których i tak nikt nie chciał. Ale był to dowód na to, że się da. Nie biznesowo, ale technicznie. Bardzo ciekawym projektem, jednak kompletnie nie wpływającym na rozwój latających samochodów, był Hafner Rota Buggy. Maszyna stworzona przez brytyjskie wojsko, które chciało w szybki sposób dostarczać pojazdy na pole bitwy. Tym sposobem desant miał być prowadzony przez latające samochody, które po wylądowaniu nadal przydawałyby się podczas walk. Projekt szalony, bardzo ciekawy, jednak został wyparty przez transportowe szybowce i pozostano na jednym prototypie. Ciekawą drogę wybrał Fulton przy swoim Airphibian. Wynalazca postanowił pójść drogą od ogółu do szczegółu. Tym sposobem rozciął mały, sprawny samolot, tak aby w jednej części została sama kabina i silnik, a w drugiej cała reszta, niepotrzebna do jazdy na co dzień. Czy był to dobry kierunek? Z pewnością nie. O ile samolot był to dobry, ponieważ od początku był to samolot, to średnio spisywał się jako samochód i z powodu problemów finansowych projekt sprzedano firmie, która już później go nie wznowiła. No i przechodzimy do dwóch największych i najważniejszych prób w historii. Pierwszą dużą firmą, która zainteresowała się takimi maszynami, był Convair, jeden z największych ówczesnych producentów samolotów świata. Tak jak reszta producentów uważali, że po wojnie nastąpi boom na samoloty, może nawet znajdą się chętni na latające samochody. Pierwszym modelem był mały dwumiejscowy samochód, do którego można było podłączyć moduł samolotu. Nie było to aż tak inwazyjne i samochód jeszcze jako tako był podobny do samochodu. Wykonano sześćdziesiąt sześć lotów próbnych, jednak po awarii prototypu entuzjazm opadł i Convair zakończył pracę nad modelem sto szesnaście. Rok później temat wrócił. W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku przedstawiono kolejną koncepcję, która miała zdecydowanie większe szanse na powodzenie i entuzjazm w firmie był ogromny. Produkcja oszacowano na sto sześćdziesiąt tysięcy sztuk. Dla porównania najpopularniejszym samolotem świata jest Cessna sto siedemdziesiąt dwa, której od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku wyprodukowano około pięćdziesiąt pięć tysięcy sztuk. Ale dobra, projekt był fajny, rynek się rozwijał, czemu nie? Może właśnie to był strzał w dziesiątkę.
Pomysł był taki sam jak w przypadku modelu sto szesnaście. Zwykły samochód, do którego można było podłączyć resztę samolotu. Tym razem nie był to jakiś bąbelek, tylko pełnowymiarowy, zwykły samochód. Cena wynosiła tysiąc pięćset dolarów, czyli po uwzględnieniu inflacji byłoby to dzisiejsze osiemdziesiąt tysięcy złotych. Tutaj mamy lekki problem, ponieważ nie wiem, czy jest to cena z samochodem, czy bez. Według mnie bez, ale przy tej skali możliwe, że udałoby im się osiągnąć taką cenę. Convair zrezygnował po dwóch próbnych lotach, które oba niemal zakończyły się katastrofą. W jednym i w drugim przypadku problem dotyczył paliwa, a właściwie jego braku. Za pierwszym razem nalano za mało paliwa, za drugim zatankowano już samolot do pełna. Pilot latał maszyną, wszystko było ok, jednak nagle silnik zgasł, mimo że wskazówka paliwa była wciąż w pozycji full. Okazało się, że wskaźnik jest połączony ze zbiornikiem samochodu, a nie samolotu. Na szczęście w jednym i w drugim przypadku piloci przeżyli. No i dochodzimy do samolotu, który znalazł się wtedy w zestawieniu najbrzydszych samolotów świata. I właśnie przez niego powstał dzisiejszy odcinek. Taylor Aerocar powstał zaraz po próbach Convaira. Pierwszy model został wyprodukowany w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku. Jest to po raz kolejny połączenie osobnego samochodu z elementami samolotu. Na pierwszy rzut oka pomysł Convaira był lepszy. Odczepiamy skrzydła i mamy pełnowymiarowy samochód, który nie wygląda już tak śmiesznie na ulicy. Tutaj jest inaczej, w końcu nie bez powodu, tak się śmialiście z Aerocara. Dlaczego Taylor wierzył w swój projekt? Wyobraźmy sobie, że jesteśmy właścicielami takiego Convaira. Moduł samolotu musimy trzymać na lotnisku, ponieważ nie mamy jak go przewieźć. Tak samo po lądowaniu musimy zostawić go w miejscu, gdzie wylądowaliśmy. Taylor miał inny pomysł i moduł samolotu ładnie się składał, po czym można było go przypiąć do samochodu jak przyczepę i po prostu odjechać. Przez co w teorii mogliśmy lądować i startować gdzie chcemy, tak jak w sumie powinno to wyglądać. W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym powstał drugi latający prototyp, który co ciekawie do dziś jest utrzymany w stanie gotowości do lotu. Dwa lata później Taylor zdobył certyfikację swojej maszyny, pod warunkiem, że produkcja wyniesie minimum pięćset sztuk. Czy był ktoś chętny na to cudactwo? Tak! Jednak dwieście pięćdziesiąt zamówień to ciągle było za mało. I samolot, czy tam samochód, jak kto woli, niestety nie wszedł do produkcji. Łącznie wyprodukowano sześć sztuk Aerocara. Jednym z nich brat Fidela Castro uderzył na lotnisku w konia i uszkodził samolot. Inny służył jako samolot obserwacyjny dla pewnego amerykańskiego radia. Projekt raczej nie miał potencjału jako coś, co faktycznie komuś by się przydało. Był ciekawostką, zachcianką. Obecnie ceny egzemplarzy, które przetrwały, przekraczają dziesięć milionów złotych i są gratką dla kolekcjonerów. Aerocar w roku dwutysięcznym spróbował jeszcze raz swoich sił. W powietrze miał zabrać Lotusa Elise, jednak nigdy im się to nie udało.
A jak sytuacja wygląda obecnie? Kilka firm próbuje stworzyć taki pojazd. Najodważniej o latających samochodach wypowiada się słowacka firma Aeromobil. Ale to już jest temat na inny, osobny odcinek. Tak samo to, czy doczekamy się kiedyś latających samochodów i dlaczego według mnie nie. Dlatego zachęcam Was do zostawienia łapki w górę, abym wiedział, że ten temat Was interesuje, oraz do subskrypcji kanału Samoloty. A czy Wy chcielibyście, aby samochody mogły również latać? Jak wyglądałby wtedy świat i zasady ruchu na świecie? Zapraszam do dyskusji w komentarzach. A w tym odcinku to już tyle. Dzięki, że byliście ze mną. Cześć!